Przychodzi katolicki ksiądz do fryzjera. Gdy ten go ostrzygł, ksiądz pyta.
Ile się należy?
Nic, ojcze. Nie pobieramy opłat od katolickich księży.
Odpowiada fryzjer. Mile zaskoczony ksiądz wyszedł. Następnego dnia fryzjer przychodzi do pracy, patrzy, a tam pod drzwiami dwanaście butelek najlepszego mszalnego wina. Kilka dni później do tego samego fryzjera przychodzi pop. Fryzjer go ostrzygł i pop pyta.
Ile się należy za strzyżenie?
Nic, Batiuszka, popów strzyżemy za darmo.
Pop również wyszedł zdumiony bezinteresownością fryzjera. Następnego dnia rano fryzjer przychodzi do pracy, a tam dwanaście butelek wódki pod drzwiami jego salonu. Kilka dni później do fryzjera przychodzi rabin. Fryzjer go ostrzygł i rabin pyta.
Ile się należy?
Nic, czcigodny rabinie. Rabinów strzyżemy za darmo.
Rabin, uradowany takim obrotem sprawy, wyszedł. Następnego dnia rano fryzjer przychodzi do pracy, patrzy, a tam pod drzwiami jego salonu dwanaście rabinów.